Hej, witajcie moi drodzy, z tej strony Kina, zapraszam was na kolejny odcinek z Bioshocka. Tak, e, naszym zadaniem aktualnie jest robienie zdjęć. No, dude. Chodzę... A fajnie, że jestem bez, bez apteczek, nawet tego powiem szczerze nie zauważyłam. Więc ogólnie dupa, no. No ale nic. Gdzie ty mnie ciągniesz? Przecież tu tego wielkiego nie ma, a tu na dół.
Using that camera is a bit like telling a joke. Each time you tell it the same way, it gets a little more stale, so you gotta change it up to keep it fresh.
Powiem wam szczerze, że nie wiem, czy mam atakować, czy mam czekać. Nigdy jakoś szczególnie tego nie ogarniałam.
This might work. Oh, vile, vile! Good night, everyone.
O. Dzięki, tatuśko. Chyba go troszkę podkurwiliśmy. <laughs> Hicior i padliśmy. Wypas. Kurwa, trzeba znaleźć jakąś apteczkę, no. Zanim się na tego tatuśka tak będziemy rzucać. Dobra, idziemy. Spierdalaj mi z tymi bombami, no. Jakim cudem on mnie tak ściąga praktycznie na hita? No to są jakieś przejaja, powiem wam szczerze.
No w chuj, że mieliśmy broń nieprzeładowaną. Ale wiecie, co się na niego może przydać? To... Fuck. No i zaraz zostaniemy w pierdol. Nie, dobra, udało się. No f... Tak, moi drodzy, to tylko ja. Tylko ja tak potrafię. Nikt inny by tak pięknie tego nie zrobił. Dawaj kasę, dawaj apteczki. Dawaj dziewczynkę. Jakie one są śliczne, kurwa. To są przecudowne dzieci. Wow, wow, wow. Kurwa mać. Ale lipa w chuj. Dobra.
Remember, son, without using that research camera, we can't get to Gracie, and that means we're stuck here. Get one of those big apes on film, then work him over.
Dobrze, chwila.
An autograph.
Ja chcę tu pozwiedzać.
No negotiate. Hand her over. Face me, will you?
Pusty nam się nie przyda. Yy, możemy przejść. Weź się podnieść. Ja bym sobie chciała zobaczyć jedną rzecz. Oczywiście, że tego nie mam. Short Arms. Dziękuję. Dobra. Tego mi brakowało. Czy wy tu widzicie to, co ja... O Boże. No nic, będziemy próbować. Raz. No w chuj w ogóle. Dup. Dup, dup. Dup.
Powiem szczerze, że jestem... A, dziewczynka na nas czeka. Dobra. No nie zapomnę jej zabrać, spoko.
Who is that?
Fuck, nie ten plazmid. Fajnie, że mnie zaraz zwykłe randomowe ludki zabiją. Nie no, tym to nie. Tym też raczej nie. Biedna dziewczynka się na naszą śmierć napatrzy po prostu. Może stąd kurwa chociaż wyszło, co? Chodź. Chodź. Postaram się nie, nie umrzeć. Dajcie mi kurwa apteczkę. Co? Co?
This Lamb woman's powers of manipulation are almost scary. Her people are using the girls from the surface to gather Adam from Lamb's followers. It's in the blood. Eventually they give themselves over. Like dying is an honor.
No, po prostu żal, no kurwa żal.
I'd almost feel sorry for them if they didn't have my daughter.
Chodź tu.
I'm going to find Lamb and take Cindy back one way or another.
Idziemy kurwa, otworzymy ten safe. Ja go kurwa otworzę, zobaczycie. Cyk. Tu trzeba uważać. Tu jest w miarę okej, tu jest trudno. No chyba sobie kurwa jaja ze mnie robisz. Dobra, zabijaj mnie, chuj. Nie interesuje mnie to. Masakra. Nie, ale wiecie co, to naprawdę było niesprawiedliwe. Gdyż ponieważ ja bym powiedziała, że ja to otworzyłam, no. Gra mnie tu po prostu trolling hard i, i twierdzi, że nie. I się czuję wyruchana, no ale cóż. Ajajajaj. Jeszcze mnie buzia zaswędziała.
Cyk, cyk. No fajnie, kurwa, że no... No chuj, zabijaj mnie, no zabijaj mnie, w dupie to mam. Dobra, słuchajcie, ja się z wami spotkam, jak już to kurwa ogarnę, bo to nie ma sensu was tutaj męczyć. Dobra, słuchajcie, powiem wam jedną rzecz, gratulujcie mi głupoty. Ja mam już autohaki. Po prostu to było lame na maksa. Czekajcie, tu... Tu mam czterdzieści pięć. Dobra, skakujmy se to. Dobra. Nie, i tak się, wiecie, tak się... Ja jak to ja, standardowo. Fuck. No kurwa, nie, no ja, ja nie mam nerwów do tego. Ale wiecie co? Zrobimy to inaczej. Ja pierdolę, stary, nie rób mi tak!
No kurwa, nie mogę inaczej, no. Grałem, ale słyszałeś?
Nagrywam! Nagrywam!
Aha.
Kurwa.
Co? Myślałem, że grasz.
No, raczej jak gadam do kamery, to raczej nagrywam.
Nie, nic ciekawego.
Kurwa, słuchajcie, on tak mi robi za każdym razem. Nie wiem, wal w te drzwi cokolwiek.
Będę pukał w ścianę.
Pukaj se w co se chcesz, kurwa, tylko mi tak nie rób. Tatuś... Wow. Możesz przyjść za dziesięć minut?
Nie mogę się tam skupić. <laughs> I tak, i tak.
No kurwa, jebnę ci zaraz.
Jak mi nie
Idź się skupiaj w pokoju obok. Nie no, słuchajcie, no i kurwa mieszkaj się tak z kimś. Już kurwa z nikim w życiu mieszkać nie będę.
No patrzę trochę, no.
Się miałeś kurwa uczyć. Dobra, co sobie możemy kupić? Apteczki. Bierzemy apteczki i... Apteczki, dobra. Mamy już mniej więcej czym świrować, więc sobie lecimy dalej. Jak dla oka.
Zajebiście.
Jak ktoś jeszcze nie wie, to nie wiem, czy mówiłam u mnie z Maxem. I po prostu... No sobie siedzi i patrzy, patrzy jak gram. Kurwa. Jebane gówno. Mam na ciebie sposób, skurwysynie. No bo sobie jaja robicie, że tam nie trafił.
Nie, to już są przyjaja, po prostu ten odcinek jest jednym wielkim failem.
Czemu na hita zeszłaś?
Mam tak mało życia.
Aha.
Nie zeszłam na hita, ale on tam kurwa nie dostał. No już super, że nie mam autohaków, no w chuj. Dobra, w dupie to. Nie, kurwa, która broń ta. Nie no, traf. Fajnie, że mnie zdążył kurwa zdjąć, no w chuj. Ta gra mnie troluje. I to trolling hard. No, spierdalaj. Chcę tu mojego wielkiego tatuśka na kurwą. Ale w sumie to może byśmy zebrali... A, dobra.
There's one of those big goons now. Start your camera rolling on him. And then let him have it.
Jak ja tego kurwa nie lubię. Fuck! Jeszcze jakiś nagły spadek klatek, chuj wie o co, chuj wie skąd? Apteczki używaj, kurwa. Używaj apteczki. Czekajcie, w trzy, gdzie on, gdzie on jest, gdzie on kurwa jest?
Hey,
Dobra.
she's gonna watch me do you, son.
Fuck, nie to, nie to, nie to. Broń kurwa czwarta! Fuck. Dobra, rozjebaliśmy go. Zbierzmy to, co miał w środku. To nam się, jak widzicie, przydało.
I do hope in eternity there will be time to pick Sophia's brain a bit.
Yy, dobra, tutaj widzę, będziemy sobie zbierać Adama. To sobie zarzućmy trapami to. Kurwa, nie tak.
Come out from hiding, thief!
Jeszcze zebrałem nie to, co chciałam, ale dobra.
You deranged fool!
Cyk. No przestań.
Make it stop! Boy!
No, zdychaj. Dobra, rozstawiamy dalej trapy, które nam, jak wiecie, się niesamowicie przydadzą przy zbieraniu Adama. W ogóle, Maksym, grałeś kiedyś w Bioshocka?
W jedynkę. W dwójkę właściwie nie grałem.
Grałem i w jedynkę, i w dwójkę i moim zdaniem dwójka lepsza.
Ma lepsze zakończenie, ale o tym <laughs> jak koniec. Dobra, zmieniamy broń. I zbieraj, maleńka, zbieraj. Tatusiek cię broni.
The bank sent you, didn't they?
Ale w sumie musimy zmienić plazmid, ponieważ tu jest woda, no to nam się będą kurwa gasić. Te pechuja. Jezu, nienawidzę tej muzyki.
To share our child better.
A jak tam widzę, ładnie zdejmuje ten mój ten. O. Kitler won! A tam są skurwysyna. Hmm. I gońcie się. No, malutka. Ruszaj dupkę, no. Odejdź z mojego dziecka, suko. No i jebie. No nie. No to mnie tatusiek idzie. Co mnie tu na kurwa? No, won poszła, kurwa. Suczo. No już. No to chodź. Chodź do tatusia, chodź. Czas przeszukać zwłoki. Tak, będzie tutaj. Wszystkie pułapki zdjęli, nie. Żal. Nie, ciebie tatusiu nie napierdzielam, bo szkoda mi życia i energii dla ciebie. Zresztą mam dziecko, no ale suń dupkę, dobrze? Dobra, co my tu mamy? Apteczka. I gwoźdźki sobie kupimy. Och, wybaczcie. Naprawdę. No dobra, myślę, że tym optymistycznym akcentem zebrania Adama będziemy kończyć ten mało optymistyczny odcinek.
An outrage!
Pewien pełen śmierci i faili.
Oh, you run, cretin!
Hmm.
You hide from salvation!
Dobra, rozwalmy to to.
Oh.
Aha, nie mamy tego. Zdychaj, suko. Tu gdzieś jeszcze jedna była, gdzie ona polazła.
Dobra, słuchajcie, kończymy. Ja tu ogarnę Maksyma i się zobaczymy. Ja myślę, że jeszcze dzisiaj sobie jeden odcinek nagram. Także komentujcie, subskrybujcie, łapcie w górę, mile widziane. Pozdrawiam was, Kina, trzymajcie się. Cześć!